Siemano, z tej strony Evil i w dupie mam te wasze łapki. Cześć, z tej strony Evil, witam was w kolejnym odcinku z Pixelmona. E, dzisiaj pokażę wam, co się zmieniło od ostatniego odcinka. Mam hełm, jestem Ashem, czy czymś takim, nie wiem jak to nawet nazwać. E, no i tak, w dzisiejszym odcinku, jak już chyba widzicie, albo może się spodziewacie, chciałbym pobawić się z moją Mew, moim Mew. Nie wiem jaka to, jaką to ma płeć, ale właśnie z nim i chciałbym z niego zrobić e, Mewtwo, no bo co innego można z niego zrobić. Ale zacząłbym może od tego, że zrobię sobie bloki złota. Jak widzicie, mam już tego złota trochę, latałem na live, go trochę go pozbierałem. E, poza live'em trochę go pozbierałem, mam kilo fortunkę, także tam trochę szybciej niż normalnie. Ile mi tych bloków wyjdzie, zaraz się dowiemy. dziesięć. E, dwanaście nam nie wyjdzie, chyba. Tak, wyjdzie nam dwanaście? Nie, nie wyjdzie nam, mamy jedenaście. No to e, szybka matematyka, możemy zrobić jedną maszynę i wymachać wszystkie Mew i może, znaczy trzy razy możemy użyć Mew, żeby nam wyszło Mewtwo, czyli całkiem w porządku. Także ja, mnie stać jest na, nawet na kilofik, który zaraz sobie zenchantujemy, zobaczymy co nam wejdzie. E, weszło nam w kilofie Unbreaking, Fortune i wydajność. No to to jest chyba najlepszy kilof, jeszcze jakbym miał tutaj trójkę zamiast dwójkę, fortunkę. Chociaż w sumie mógłbym to połączyć może. Wydajność trzy, wydajność cztery, może by coś wyszło, nie wiem, zobaczymy. To pewnie też trochę expa mi zje, ale fortunka może trójka byłaby lepsza. Zobaczymy, wszystko się zobaczy, ale na razie chciałbym zacząć właśnie od zrobienia sobie tej, ma-, tej maszyny, ale żeby zrobić ją, to ja muszę tutaj wszystko to ogarnąć, także czekajcie. Cloning Machine i to się składa bodajże z takiego czegoś, czyli Green Tank. Green Tank robi się z Fossil Machine i z tego co wiem, to muszę zrobić dwa Fossil Machine. E, no to tak, Fossil Machine robi się z e, góra pięć aluminium, dziesięć aluminium w sumie razem i dwa redstone'a muszę dać. Mam nadzieję, że mi nie braknie tego aluminium, bo byłoby to smutne i failowe. E, dobra, mamy dwie góry. Dalej. O, muzyka! Nie. Za każdym razem mi się ona włącza, mnie to tak irytuje. Ja jej nie chcę, tej muzyki. Dobra, teraz musimy trzy wiadra wody ogarnąć. Um, to tak, tutaj. Nie, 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 stop, Evil, tak. Tak, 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 dobra, weszło. Teraz wiadra z wodą. Mam jakieś wiadra, czy mi wszystkie gdzieś poszły? Chyba mi wszystkie gdzieś poszły, z tego co widzę, bo ich nie widzę. trzy, sześć, ok, to tyle mi starczy. Teraz raz, dwa, raz, dwa, trzy, trzy. Ok, teraz lecimy po wodę jak zwykle.
Do naszego małego stawiku, który się znajduje o tutaj blisko. Między live'ami jeszcze, znaczy między odcinkiem a live'em jeszcze sobie połapałem trochę Pokemonów takich, wiecie, żeby mieć po prostu um, jakąś tam większą ilość, bo mi jakieś questy dajecie. Za mało mi questów w ogóle dajecie, ludziska. Organizujemy się i piszemy, jakie questy mam tutaj robić, bo mam strasznie mało tych questów i nie wiem, co robić. O fuck, a ja to... Aha, dobra, to ja i tak będę musiał na dwa razy to robić. Dobra, wiadra mamy z powrotem, to idziemy napełnić to wodą. E, tak przy okazji jeszcze chciałbym was zaprosić na mojego Cupsella, bo właśnie dodałem tam nowy wzór na koszulkę, związany właśnie z Pokemonami. Wydaje mi się, że w przyszłym odcinku naszym zadaniem właśnie będzie um, machnąć sobie te same Pokemony, które mamy właśnie, e, złapać te same Pokemony, które mamy na tej koszulce. Bardzo fajna, mi się bardzo podoba ten wzór, jest to ręcznie rysowane. Jak coś, to tam możecie sobie wbić na kanał tego ziomka, który mi to wykonał. Jak znajdę wiadro z wodą, o, znalazłem, jak coś macie w opisie. I zapraszam was wszystkich też do rejestracji z reflinków, które również znajdują się w opisie. E, bardzo mi to pomoże i w ogóle super ekstra gierki. E, trzy, trzy, mm, to sześć, dwanaście będę potrzebować. Oj, boję się, że mi braknie tych aluminium. Mam siedemnaście. No niedobrze, powoli już tutaj się robi niebezpieczna sytuacja, bo jest ich co, co, coraz mniej, a ja potrzebuję coraz więcej tego aluminium. Dobra, i jeszcze to potrzebujemy, a to zrobimy już spokojnie, bo obsydian mam. Tak, i jeszcze redstone tutaj, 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 tutaj. No i zapraszam was bardzo do zarejestracji tych reflinków. Ostatnio sobie wypłaciłem właśnie za to hajsy. I chyba mi się zbliża moment, w którym będę już mieć to krzeseło. Okej. Okay. trzy, sześć. No to te, tego już nam na pewno braknie do zrobienia, ale mamy tą maszynę chyba już gotową, tak? Czy coś jeszcze do niej potrzeba? Tu jest raz, dwa, trzy. Chyba czegoś nam brakuje. Nie, dobra, jest wszystko. To robimy tą maszynę, to jest dół, to jest góra, to jest środek, a to jest bok. To jest z bok. E, gdzie ja mam aluminium? Jeszcze raz sobie zobaczymy, co ja tu dokładnie potrzebuję. Trzy takie i złoto. Złoto mam tutaj i tutaj mam też dwa złota, czyli tyle, ile potrzebuję. Już zapomniałem, jak się to produkuje, więc zrobimy na oko. Może wyjdzie, może nie. Najwyżej trudno. E, to po bokach. Obsydian na dole. I coś jeszcze chyba było. Może redstone u góry? Nie, góry zapomniałem. Aluminium pewnie u góry będzie. Tak, pewnie aluminium, właśnie. Okej. To jako, że już to zrobiliśmy, a ja potrzebuję jeszcze sobie machnąć te, ten więcej aluminium, to zrobimy sobie szybko a, to, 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 to. Właśnie, ten kilofik, nie kilof, to jest młotek. Młotek do e, przerabiania aluminium. Strasznie w ogóle wolno to wszystko idzie przez żelazny. Już się za bardzo przyzwyczaiłem do diaksowego, ale diaksy nam dzisiaj będą potrzebne, także i dlatego nie używałem.
No dalej, szybciej! Okej, mamy jedną sztukę. Jeszcze mamy cztery do przerobienia maksymalnie. To może nam starczy, oby nam starczyło, bo jak nie, to będę musiał lecieć do kopalni. Mi się tak bardzo nie chce lecieć do kopalni teraz. Już po prostu jestem taki zmęczony lataniem do kopalni. A propos, jeszcze powiem wam trochę o moich tych Pokemonach, tych, wiecie, to na Nintendo D S. Byłem wczoraj czy przedwczoraj u kumpla i chciałem złapać e, tego Larvitara bodajże, to jest ta pierwsza ewolucja Tyranitara. Tyranitar to jest ostatnia. I siedziałem bodajże trzydzieści minut i próbowałem go znaleźć. Tych, no, no niemożliwe, jak ciężko jest znaleźć go w tych jaskiniach. Ale pewnie w kolejnym odcinku, jak ktoś się też interesuje tymi Pokemonami, to w pewnym w kolej-, pewnie w kolejnym odcinku się zajmę właśnie łapaniem kilku Pokemonów. E, Pokemony na trenera już mam wyekspione, teraz jest tylko kwestia tego, żeby nagrać wam odcineczek. A ja się powoli przygotowywuję do matury, także wszystko będzie, będzie dokładniej, em, wszystko będzie lepiej na pewno po maturze, jak już, jak już ją napiszę, to będę mieć spokój, będę się mógł zająć tym, że nie wziąłem emeraldów, które tutaj mam. E, dobra, emerald, emerald to na dół, e, na dół za dużo dałem, ale nieważne. I to na środek. Green, a tu jest orange. Teraz jeszcze tylko środek musimy wykonać, a środek robi się z... Mm, cloning machine. sześć obsydianu, dobra. To ja wiem, jak to zrobić. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak i raz, dwa, trzy. Ok, mam środek. I czy ja to mam teraz postawić, czy połączyć w craftingu? W craftingu ja to mam połączyć, ok. To tak, damy na razie ten tutaj, ten tutaj, a ten na środku, jak nie wyjdzie, to na odwrót. A zobaczymy, czy na odwrót działa. Um, nie. Tak, działa na odwrót. Ha! Frajerzy. Już mnie chcieli oszukać, że nie działa. O, dobra. Tutaj jeszcze jakiś rajczu. Wszystko tutaj spokojnie. Ej, czemu mi Mew do środka wle-, weszło? Przecież ja go nie chciałem tu wkładać. Źle tu dałem. Dobra, musimy dać teraz te trzy rzeczy, takie wiecie, możemy albo dać diaksy, to jest siedemdziesiąt procent, złoto jest mniej i tamto jest jeszcze mniej, też wiecie, o. Ale to nieważne. Ja dałem sobie od razu diaksy, bo mnie stać i jest proces. Wiem, że to jest tutaj niepotrzebne, a ja właśnie tylko tego będę używać. To te dwa mógłbym wywalić. Trochę w złym miejscu to umieściłem, ale to nieważne. Myślałem, że to wiecie, postawię tutaj, to to ten środek tu mi wskoczy, a tu to mi wyskoczyło. I dlaczego Mew jest w ogóle w środku? O, Mewtwo powstaje! Chyba że Ditto wyjdzie, nie wiem, ale Mewtwo by był fajny. O, Jezu, wystraszył mnie. E, Poke Heal. Dobra, Mewtwo, wiesz co, ja naprawdę cieszę się, że tu jesteś, ale łap się. E, I następny. Co się stało? Czemu się to rozwaliło?
Czemu za pierwszym razem się rozwaliło? Lol, what? Dlaczego? Ja chciałem, żeby to było jeszcze na kilka razy. Co ja mam teraz z tym zrobić? Zepsułem. No nic. Dobra, nieważne. Ja na pewno na następny odcinek się przygotuję i połapiemy kolejne Mewtwo. Jak na razie zobaczymy, czy w ogóle tutaj coś jest. Kurde, no zniszczyło się za pierwszym razem. To jest pech, nie? Chciałem, żeby to jakoś dłużej przeżyło, a tu nie. Aha, i mam jeszcze innego aerodaktyla niż wcześniej, bo poprzedni był malutki, a ten jest trochę większy. E, bo znalazłem na live'ie właśnie tą rudę tego, wiecie, tylko tego wykopałem, to i patrzę, o kurde, to jest aerodaktyl, to już wiem, na czym będę latać. Mamy chyba jeszcze Archena, ale mi się z nim nie chciało bawić. E, tutaj gdzieś powinien być, ta skamielina powinna być, Archen właśnie, przerób się na jakiegoś ptaszka. No i zobaczymy, co ten Mewtwo tutaj w ogóle robi. Mm, mm, ale no nie, jest jednak respekt przed, taki, przez taki, przed takim Mewtwo. I pomyślę, że taki dziesięciolatek go złapał. Nie jest w ogóle szczęśliwy, jest duży, jest odważny i ma O P staty. No tak w porównaniu do innych, chociaż on ma osiemdziesiąty level, to ciężko go z kimkolwiek tutaj mierzyć. Najwyższy level u mnie ma Kyogre, a i tak ma trochę do niej jednak mu brakuje. Co ty tak się dziwnie obracasz? What? O co z nim chodzi? No nie patrz się tak na mnie spod byka. Mm, mm. Nie no. O, dlaczego ja nie mogę na tobie latać, a ty sam możesz latać? Ej, ziom, ale ty śmiesznie latasz, głowę wygina na bok. Nie no, Mewtwo to jest jednak firma, nie? To już jednak jest reprezentacyjnie, tak sobie stanę z nim. Generalnie ładnie wygląda. No, trzeba mu to przyznać. Jest fajnym Pokemonem. Za niedługo będziemy się pewnie bawić w jakieś inne e, legendarne Pokemony, no bo nie możemy zaprzestać tylko na tym, na tej ilości, którą aktualnie mamy, bo to za mało jest. Zdecydowanie. E, mamy jeszcze questa tego bodajże. E, złap Caterpie i Willy. Także ja się już z nim zajmę, bo wydaje, że ostatnio złapałem Caterpie, tylko muszę je teraz znaleźć, bo mam strasznie dużo już tych Pokemonów. Mam cztery zapełnić boksy, jak na razie zapełniłem dwa. Ale już powoli, spoko, to się wkrótce zmieni. Muszę jeszcze Expshera ogarnąć, on jest pewnie tutaj. Tak, tutaj jesteś. Ukryłeś się. W sumie mam aż pięć sztuk, także masa ich jest. Reszta mi uciekła. Nie, jeden mi uciekł. Gdzie tu jest Fearow jakiś? Ja bym sobie z Fearowem. I właśnie Mewtwo użyjemy do walki nawet. E, żeby zobaczyć, jaką ma siłę i w ogóle. E, zaraz zobaczymy też jego ataki, bo o tym zapomniałem. E, naprawdę? Ty nie masz żadnego ataku, ziomeczku! No nie, no nie mówcie, że on nie ma żadnego ataku. Ja pierwszy sam jakiś taki ten, nie no, trzeba mu to pozmieniać. Zaraz zobaczymy, jakie my tu mamy, um, jakie mamy skille. Czy Mewtwo możesz się uczyć Thundera? Oj, możesz. E, sto dwadzieścia, ale słabo szansa na trafienie. E, mm, Miracle. E, to nie. E, To rozumiem te disable, ale zobaczymy sobie to na razie. E, co, ty, co to jest? Flamethrower. A, to dobrze. To Flamethrowera ci też nauczymy. Ja mam tu strasznie dużo tych ruchów. E, Sunny Day nie, Paybacka też nie, Dream Eater, ale ty nie masz e, tego do spania, to raczej średnio. Venoshock. Wild Charge, to jest chyba ognisty, nie możesz się tego nauczyć, to nieważne, nie przejmuj się. Swagger, co ty dajesz za ataku? Swagger, uh, user and confuse. Nie, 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 nie będziesz mi tutaj nikogo konfuzować. Nie to odłożyłem, ale to nieważne. Zaraz sobie psiknę. Sorka. Mm, dobra. Mm, tutaj mam jeszcze psychik. Zobaczymy, czy to coś bije. Bije, dobra. To masz już wystarczająco ruchów, teraz idź kogoś zabić, Mew. Tu. Ale mi dziwnie. Zawsze było Mew, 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 a teraz Mewtwo. Dawaj go. Na haksach. I czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, dwunasty, trzynasty i ewolucja. Jak to się stało? Jak to jest możliwe, że Caterpie nam ewoluuje przy jednej walce, takiej efektywnej? No, zdawaj, szybciej trochę. Chyba duży nawet jest ten Caterpie, tak mi się wydaje. Zaraz będzie większy, ale to nieważne. Zobaczymy jego wielkość, bo jest taka jakaś dziwna. Taki Caterpie byłby spoko. Wyobrażacie sobie tak w realu mieć takiego Caterpie, który jest ci do kolana? To by był śmieszny Pokémon. Jakiej ty jesteś wielkości? No, enormous, tak właśnie sądziłem, że jest trochę kurde duży.
Metapod.
Ale tutaj się jakoś tak super duży nie wydaje.
Metapod.
E, weźmiemy sobie teraz walkę z Ar Arbokiem, który ma czterdziesty szósty level i użyjemy psychika, bo jest na niego super efektywny. I zaraz będziemy mieć... Mm, Beedrilla? Nie, Butterfly'a? Chyba. Nie wiem, Beedrilla już mamy, także chyba Butterfly z tego powstaje. Chyba na pewno bym powiedział. No, tak, głowę sobie dam uciąć, będzie Butterfly. Latające masło. Go masło, go masło, okej. I mamy także kolejny quest wykonany. E, pozostaje nam jeszcze tylko ten najważniejszy quest Kurdino, na którym trzeba będzie... E, co trzeba będzie? Aha, trzeba będzie złapać jeszcze dwa Pokemony, czyli Bulbasaura i chyba Chikorita. Nie, zaraz zobaczymy, jakich jeszcze nie ma Pokemonów e, ty, z tych starterów. Um, Chikorita mam, Turtwiga mam, Snivy mam, to jest Bulbasaur jeszcze i Treecko. Nie mam Treecko i Bulbasaura, tak mi się wydaje. A ten quest możemy już e, anulować. Zapełnić cztery boksy to jeszcze nie. Złap pięć poków walczących, kurde, jeszcze tego nie zrobiłem. I zdobądź jeden k hajsu. Ja mam na razie czterysta pięć dolarów. A to jest wszystko tylko dlatego, że... E, aha, mogę sobie wziąć dziesięć pokeboli. Wszystko dlatego, że udało mi się machnąć... E, o czym ja teraz mówię, bo zapomniałem.
Aha, tylko dlatego, że łapałem tyle Pokemonów, już mi się przypomniało. I możemy sobie też dać, złapać tego Archena. Zobaczymy, czy on jest duży. Jesteś dużym Archenem? No ale ludzie. Tu mi, tu o. Dobra. I przeniósł mi się do e, mojego P C-ka, który znajduje się w tym oto miejscu. No siema P C i wielkościowo ty jesteś, zaraz zobaczymy. Um, jesteś, jesteś, jesteś. Mały. No wiesz ty co, już mogłeś być chociaż najmniejszy, a tak jesteś małym gnojem. Zaraz zobaczymy, jaki ten drugi jest wielkościowo. Czy ja go podmieniłem? Chyba tak, chyba go podmieniłem. Ten jest small? To czekajcie, a ten będzie? Aha, oba są małe, tylko naturki mają inne. Mhm. Dobrze, rozumiem. E, to tak, co my tu jeszcze ciekawego mamy? Ja bym sobie może wyewoluował tego... A, czekajcie, gdzie ja go mam? Slowpoke, Slowpoke, Slowpoke. Mhm, mhm. Tutaj, tak? Ty jesteś shiny?
Slow.
Ta, jesteś shiny, tylko nie wiem, na którym levelu ty ewoluujesz, to mnie trochę boli, wiesz? Albo wiecie co? Ja to zrobię już w kolejnym odcinku. Także dzięki za oglądanie tego materiału. Zobaczymy się w kolejnych. Piszcie mi zadania, rejestrujcie się z reflinków i zapraszam was też na Cupsella, żebyście ogarnęli tą nową koszulkę. Możecie zobaczyć, według mnie jest epicka. Pewnie sobie ją zamówię w najbliższym czasie. Ale jak na razie zbieramy na fotel, także do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa!